Pozdrawiam Bledziusia z Gli i jego mamuśkę.
Dans la potion magique, dans l'amitié, les festins, les Romains, les Juifs.
Menelix. Dobra.
Depuis le temps qu'on boit, trimballer ton menhir.
Czas na kociołek. Obiecałem, nie? Tak to jest właśnie. Ja obiecuję, a potem cierpię, nie?
L'amour te fait rougir, mais rien ne te fait vieillir.
I się wykrzywiam na łóżku.
Stream jest na Kiku.
Kick kropka com, Daniel Magical. Proszę o przypięcie postu.
Qu'est-ce qu'on va faire, dis-nous? Qu'est-ce qu'on va devenir?
Mariuszek, po ściance, po ściance lejemy.
Quand tu seras trop vieux, si t'arrêtes pas de vieillir. Qui va nous protéger et livrer les menhirs? Va bien falloir que tu penses à te reproduire.
O, o. Nie, nie ma zimno, już fajnie ciepło. Nie możemy dać kamery na kociołek.
Menelix! Menelix! Kolejna osoba zaskruby, zaskrybowała kanał Poznaniak, Poznaniak sześć. Witamy serdecznie. Welcome to Menel House! Za chwilę dam ci odznakę.
Zapraszamy na Kik. Nie możemy na TikToku kociołka pokazać.
Po ściance, po ściance. Nikola, nie da się spermiarzom.
Nie daje się.
Kick kropka com, Daniel Magical. Kick kropka com, Daniel Magical.
O!
So
Przypięty komentarz, tam mamy streama.
Menelix! Jest piętnaście tysięcy widzów, piętnaście tysięcy ludzi na nowej platformie kick kropka com. Tego wziąłem z reklamy.
Aha, dobra. Nie pamiętam, z jakiego sklepu jest ta sukienka. Nie powiem niestety, nie pamiętam.
No coś czuję, że moda, nie? Modelka z jej.
Dużo szczęścia nam życzą ludzie.
Z Nikoli może być. Macie, Bogusia link wam dała, widzowie.
Tak.
Wpiszcie to w przeglądarkę albo w komórkę.
Nie mamy na YouTubie streama.
Tu.
Tutaj jest link. Wejdźcie sobie, wpiszcie w przeglądarkę. Daniel chwilowo zajęty, także pozdrawiamy Salusa.
O, aby weszło dobrze! Aby jutro nie było kaca żadnego!
O.
Czary mary! Czarujemy kociołek!
Oficjalny stream leci na Kicku, widzowie. Zgłaszajcie wszystkie kanały, YouTube, streamy. Zapraszamy do nas.
To weź to przypnij gdzieś tak, żeby nie mogli tego wyciąć.
Ale oni zmieniają. Wiesz co chodzi? On się ustawia i zasłania swoim napisem. Dlatego ja tak latam, bo on przygotowany jest ten koleś. Kick kropka com, Daniel Magical. Zdążyliśmy. Taka zasada, jak pewnie słyszałaś.
No.
Jak się piosenka skończy, a kociołka jeszcze nie zrobimy, a zdarzało się, że wina nie zdążyliśmy otworzyć czy coś, zawsze była lipa, ale zdążyliśmy sześć sekund przed końcem. Witamy piętnaście i pół tysiąca widzów na kick kropka com, pięć tysięcy, cztery tysiące na TikToku. No i co? Przypominam, mamy najnowszy filmik dodany, randka w McDonaldzie na walentynki cheeseburger. No. szesnaście i pół tysiąca na Kicku. No to co, Jacuś, polewaj. Pierwsza szklana, widzowie, jaka?
Zerowana.
Siemano, ale mam gorącą prośbę od ciebie, mordo, żebyś... Ale spam leci. Może już zawsze pamiętał, że mama... Wiem o tym, mordo, pamiętam i będę pamiętał. Pamiętam Poznanie, Poznanie, tak? Dam ci, słuchaj, tą odznakę już. Jaca, polewaj, polewaj.
Kik działa, tylko trzeba dać mu czas, żeby się załadował.
Tak, dziesięć sekund poczekajcie. Najlepiej na telefonach działa, z tego co widzę. Ym, I zapraszam wszystkich też na Instagram Daniel Magical, link na czacie.
Znaczy niby nie, ale...
Ale co jest?
Że, żebym się zakryła, żeby wiesz, nic, nic nie było na wszelki wypadek widać, nie?
No, w sukienkach tutaj przychodzi to ryzyko, to trzeba, nie wiem jak to zrobić.
O masakra! Ej, zacznę sobie, nie wiem, chyba sobie zrobię tak, że na następny raz po prostu ubiorę sobie krótkie spodenki i nawet jak coś mi będzie widać, to to i tak będą krótkie spodenki, nie?
Tak, takie jakieś, no, no, bo ja też mi.
No.
Kurde.
Kik, to to jest nowa platforma, na której aktualnie leci stream.
Tak. To jest jak kanał YouTube, go kick kropka com. Wpisujesz w przeglądarkę kick kropka com, Daniel Magical, mamy siedemnaście tysięcy widzów. E, przyjmujemy Kika. Witamy czwartą osobę, która zasubsk- zasubskrybowała nasz kanał. Dostałeś specjalną odznakę. Jeszcze dwadzieścia jeden pierwszych osób, które zasubuje nam Kika. Kosztuje to pięć dolców na miesiąc. E, no to dostanie też tą odznakę O G. Dobra. E, podaj mi kod. Albo czekaj. E, zarejestruj się przez Dan J. Kurde, ale tego się dzieje.
Pozdrawiam ze Śląska.
E, jak to się nazywa teraz?
Również pozdrawiam.
LivePod? Widzowie, czekajcie, wiem, że muzyki nie ma. Za sekundę, za sekundę. Muszę coś ustawić.
Dobry jest.
Energetyk? No.
Mhm.
No dobra. Cicho, pierw muzyka.
Dziękuję bardzo.
Mortal Kombat! Wszyscy mają?
Również pozdrawiamy Niemcy.
A widziałeś, co przykleił mi?
No.
Żeby nie...
To co, Niki?
Kochanie?
Nie twoja, tak.
Zdrowie TikToka, zdrowie widzów Kika. Niki pije wasze zdrowie. A ja jak zawsze wszystkich też.
Zdrowie?
Ale ty nie zeruj, ty nie musisz! Nie zeruj, myszko!